Siemano wszystkim. Dzisiaj jest naprawdę bardzo piękny, słoneczny, lodowaty dzień. A ja jestem na cudownej wyspie Sommarøy. Zachęcam Was do subskrypcji oraz pozostawienia łapek w górę dla zasięgów. Możecie zostawić jakiś ślad po sobie w formie komentarza i zapraszam do oglądania. Pozdrawiam. No i moi drodzy, już 10 metrów dalej, 10 koron, 86 rok. Znowu zaczynamy od 86 roku. Super, pozdrawiam. Patrzcie, tutaj w takich, między takimi tymi monetka, ale to coś kurde nowego. Lietuwa z Litwy. Ale to 2 euro, 2 euro, huhu. To już dzisiejszy wypad się na pewno opłaca. Mamy 2 euro. Teraz taki dziabążek z Goreteksu, czyli z jakiejś kurtki, plecaka, spodni lub coś w ten deseń. Teraz tak trochę jakbym zmienił kraj. 2 eurocenty. Mamy to. Lecimy dalej. No i kolejna monetka już tu widzę. Jedna korona. No ładnie. Teraz taki okruszek wyszedł, na pewno go nawet nie widać. Ja zrobię lepsze wideo telefonem albo jakieś zdjęcia i wrzucę. Nawet nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale wygląda na coś bardzo starego. Już człowiek myślał, że pierścioneczek albo jakiś kolczyk czy coś, a to jednak zwykła badziewna blaszka. No, to rozumiem. Jak król, to i złote śledzie. Piękny. Ostatni raz jak tu byłem, to wychodziły mi same śmieci. Patrzcie, ale jaka ładna.
To jest 20 koron. 99, ale jakaś okolicznościowa. Super. Takiej na pewno jeszcze nie mam i ta na pewno jest coś więcej warta. Oczywiście nie sprzedaję żadnych znajdek, ale tak tylko mówię, że kiedyś to będzie więcej warte. Co do tego, że już tu kiedyś byłem, bo rzeczywiście byłem, tutaj powstał odcinek, na którym znalazłem grób. Na tamtej oto plaży oczywiście to był jakiś grób usypany przez dzieci, czy coś w tym stylu. Wiem, że tu tak zwierzęta czasami zakopują na tych plażach i podczas okresu zimowego sztormy zabierają po prostu te truchła, które tam leżą. No ale w każdym razie, jak tu byłem, to wychodziły mi totalnie same śmieci. Same śmieci. Nie wyszła mi chyba ani jedna moneta i byłem tak zniesmaczony, że zaprzestałem tu przychodzić. A to jest tak nieprzekopana miejscówka, że chyba warto się tutaj pokręcić. Naprawdę sygnał koło sygnału. Tutaj ta 20-koronna, tutaj jakiś dziabążek, ale no naprawdę jak takie sygnały wychodzą, to wiecie, co to oznacza. Super. Mam miejsce, które jest nieopodal domu i jest dość spore. Tu jest naprawdę sygnał na sygnale. Chyba powinienem na kolanach chodzić. Super miejscowa. Ciekawe, czemu kiedyś nie spasowało mi to miejsce. Na pewno przez te śmieci, które tutaj znajdowałem, ale musiałem mieć albo źle ustawiony wykrywacz, albo jeszcze być na tyle żółtodziobem, że nie potrafiłem ogarnąć tej miejscówki, bo Multicruiser naprawdę bardzo dobry wykrywacz i dużo fajnych rzeczy znalazłem Multicruiserem. No i kolejna. I tutaj tak w sumie obracam się jak cyrkiel na jednej nodze. <laughs> I moneta za monetą. No i panowie i panie, mamy pierwszą biżuterię. Jakiś łańcuszek. Bardzo nikły sygnał był, a ten sygnał pewnie dzięki tej fiolce, co tu jest, ale widzę, że on tu jeszcze sobie wystaje, więc ja sobie dam chwilę czasu na obkopanie go, bo już kiedyś porwałem cały taki fajny wiktoriański łańcuch. Nie wiem, czy mnie widać.
Jest, teraz będzie sprawdzenie, czy jest próba. 8, 3, 5? Chyba jakaś podróbka. No ale jest próba. Jest łańcuszek w dwóch częściach. Jest, super. Mamy to miejscóweczka. Jest, zaczyna wychodzić, super, super. Na pewno jutro tu wracam, a z dzisiaj będziecie mieli też również odcinek. Kurde, co chwilę coś. Patrzcie, teraz taki śledzik. A teraz czerwony dla odmiany. Znowu tutaj rancik. Monetka 20 koron, tak? Bo taka duża. Nie, to jest 5 koron, jakieś starsze. Starsze, no. 63 rok, no ale jest 5 koron. Po denominacji wybrnąłem. Teraz rozbity mały pocisk, kolcok. A ja za chwilę naprawdę muszę uciekać, bo czas mnie goni i to bardzo. Która jest godzina? Jest 20 po, tak max 10 minut jeszcze i muszę uciekać naprawdę. Ale wiem, dokąd mniej więcej zrobiłem. Tu mam zaznaczone, więc następnym razem jak tutaj będę leciał w tamtą stronę. Jeszcze jedna 10 koron, 85 rok, super. Również po denominizacji. No, wiecie, o co chodzi. Teraz jeszcze taki premium, ale nic, już uciekam do domu. Znaczy do przedszkola, ale uciekam. No i jest tak, że mamy prawie godzinę 19. Wracam na tą samą miejscóweczkę i zaczynam ciąg dalszy dzisiejszego odcinka. Czyli wszystko będzie nagrane w jeden dzień. Już teraz widzę, że ta miejscowa, gdzie już byłem wcześniej, jest jeszcze w słońcu, a tu, gdzie będę teraz robił, już jest cień. Więc szkoda, że nie zrobiłem tego na odwrót, no ale nieważne. No i już samo wejście na miejscówkę. Pierwsza monetka. No i jest kolejna koronka. Chyć do sakwy. I lecimy dalej. Cały ten teren od tego patyka to jest teren, który powinienem przeszukać i oczywiście wiadomo, że trzeba czasami poprawić po sobie. Tym bardziej ta miejscówka pokazuje to, że powinienem po sobie poprawiać. Jest tu dużo głębokich sygnałów, typowy kawał żelastwa, a wiadomo, bije na kolor.
No, bardzo ciężkie. Ale nie zbieram złomu żelaznego. Patrzcie, płacidło znalazłem. Ojejku, celtyckie płacidło. Nie no, jakiś badziew, kółeczko. Już kiedyś takie znalazłem, identyczne. Ale beka teraz. Wyszła monetka 10 ore z pszczółką, czy tam z osą. Ale nie to... Przypomniało mi się, jak zacząłem tutaj kopać. Przypomniało mi się, dlaczego ta miejscówka strasznie mnie irytowała za pierwszym razem, bo tutaj jak kopię pod spodem są taka spalenizna poogniskowa, ale no widać mimo wszystko nawet na tym terenie to widać, że to jest bardzo stare, to kiedyś ktoś tu coś palił, albo może całe to się paliło, bo było takie gorące lato, czy coś w tym stylu i po prostu źle się w tym kopie i śmierdzi to, tyle powiem. Właśnie o takim czymś mówię. Tutaj, gdzieś tutaj z tyłu za mną, totalnie pode mną, kopałem to i właśnie o tym wam mówiłem, a tutaj właśnie obok od razu wyszedł taki stary, skorodowany śledź namiotowy i to jest jeden z takich właśnie starszych śledzi, które znalazłem. On pewnie jest leciwy. Podejrzewam, że starszy ode mnie, a ja też najmłodszy już nie jestem. Polatałem chwilę dronem, więc mogliście zobaczyć ujęcia. Jest tu przepięknie, ale tutaj chodzi o poszukiwania, więc lecimy dalej z tym. Mam nadzieję, że już niebawem wpadnie jakiś odcinek z takiego pikniku na outdoorze. Możliwe, że nawet na tej miejscówce. Zobaczymy, co pogoda pokaże, bo potrafi być kapryśna ostatnimi czasy. Jest kolejny norweski grosik. Nie wiem, który to już, ale wcześniejsze łowy na tamtej stronie były troszkę bardziej udane. Chociaż nie poddajemy się, to co najważniejsze moje motto.
Dobra, zawijam sprzęt i idę tam do słońca. Dam temu miejscu jeszcze jedną szansę, ale powiem wam, że wiem, czemu ja taki zniesmaczony stąd wyszedłem ostatnim razem, bo no naprawdę no ciężko się kopie w takich zgliszczach. To jeszcze no nie jest to nic przyjemnego kopanie w takich miejscach, więc to będzie fajne miejsce wypadowo-piknikowe, żeby pokopać. To idę jeszcze zobaczyć z drugiej strony, tam gdzie byłem dzisiaj w południe, i zobaczymy, co tam wyjdzie. Mam nadzieję, że coś więcej. Dobra, miało nie być o widokach, ale musicie to zobaczyć. Wygląda zajebiście. Taki malutki kolcok, a tyle szukania. Kurde, żeby to namierzyć. Dziadostwo. 5 koron. 98. Szkoda, że tu nie wychodzą takie stare monety po kilka tysięcy lat, jak u co niektórych, ale no jest jak jest. Tego nie zmienię. Może kiedyś się wybiorę do Anglii pokopać, czy gdzieś indziej. Zobaczymy. Czas pokaże. Jakby ktoś wątpił, to najlepszy detektor do szukania śledzi namiotowych. A no, żartowałem, śledzia namiotowego, jeśli się kopie w miejscach takich typowo kempingowych, to każdy detektor znajdzie, a właśnie przed chwilą takiego malutkiego kolcoka. Po raz kolejny on jest złamany, bo tam kawałek odpadł. No nieważne. Nokta, dobry, dobry wykrywacz, dobry, dobry. Teraz z dość głębokiego dołka wyszedł taki element. To jest chyba coś ołowianego. Ale proszę was, zobaczcie, tutaj jest, nie wiem, czy to widać na tym, ale tutaj są takie linie. No dość ciekawy element, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Wstawię lepsze zdjęcie, może ktoś będzie wiedział, albo obiektyw Google pomoże.
Patrzcie, jakie sople, ale co innego mnie interesuje, a mianowicie te kamienie. Ktoś wie, co to jest? Świeci się jak psu jaja. Dobra, moi drodzy, na szybko takie podsumowanie. Chyba z 16 monetek wyszło różnego sortu, od euro po jakieś korony okolicznościowe, jakieś monetki, które już wyszły z obiegu. Jest tutaj, proszę ja Was, łańcuszek z próbą 835, czyli sreberko, i jakieś parę takich dziabongów. Oczywiście całej torby śledzi i innego badziewia nie pokazywałem, bo mija się to z celem, jeśli można zrobić w miarę fajne podsumowanie. Więc tak to się prezentuje. I w dzisiejszym odcinku to już tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.